Uczciwa Krowa i Tygrys. Dawno temu na farmie miało miejsce wielkie wydarzenie. No już, mój drogi.
Nazwę cię moja Roma.
Fuuu!
Hej! Hej, Tilo, poznaj nową przyjaciółkę.
Kto mówi, że się chce z nią przyjaźnić?
Cóż,
Po prostu daj mi mój owoc. Masz go, prawda?
przecież jest tam z boku. Prosto z samego lasu.
I nie oblizuj go, kiedy jestem w pobliżu. Fuj! Ale wciąż codziennie będziesz przynosiła mi owoce, prawda?
Oczywiście, że będę, Tilo.
Jeśli nie, to czekaj i patrz na to.
Nie zapomnę o tobie tylko dlatego, że mam własną córeczkę, Tilo. Obiecuję. I wiesz, że zawsze dotrzymuję obietnicy.
Ach, zobaczymy.
Maja, to taki niegrzeczny chłopiec. Po co ty w ogóle z nim rozmawiasz? Daję mu nawet owoce. Po co?
Cóż, nigdy nie rozmawiałabym z kimś tak prostackim jak on. Dajcie już spokój, dziewczyny. Nie jest taki zły.
Ja się do niego nigdy nie odezwę.
Na tym świecie jest dość już chamstwa i gniewu. Czy nie powinniśmy szerzyć odrobinę dobra?
Ale mamo, nie podoba mi się to, jak się on do ciebie odnosi.
A to dlatego, że nie ma mamy, która nauczyłaby go uprzejmości. Nie jest zły, kochanie. Jest po prostu przestraszony i samotny.
Tęsknię za tobą, mamusiu. Ha? Mamo?
Mamo, możemy wyjść?
Nie, nie teraz, kotku. Idziemy spać.
Ale nie mogę. A przyniosłabyś mi te rzeczy ze zewnątrz, żebym się pobawiła?
To księżyc i... Nie, nie mogę. Kładź się już spać, Roma.
O, to ty!
Weź to.
Co to?
Owoc z lasu, który dostałem od twojej mamy.
No, to jest twój. Dlaczego chcesz mi go dać?
Bo dobrze wiem, że prezent od matki to najpiękniejsza rzecz na świecie i chcę, żebyś go miała.
Mamuś mi powiedziała, że nie masz mamy.
Moje prywatne życie to moja sprawa. Przyniosłem ci prezent. Po prostu go weź i podziękuj.
Hej, słuchaj, dzięki.
Okej.
Hej, słuchaj!
Co znowu?
Zostaniemy przyjaciółmi?
Przyjaźń z kimś tak wrednym, okropnym jak ja?
Nie! Przyjaźń z małym gościem, który dał mi prezent. Mama mówi, że każdy z nas potrzebuje przyjaciela.
Ta, prawda.
Poradzisz sobie?
Będę tęsknić, mamo. Nie idź!
Jeśli nie pójdę, kochanie, nie będę miała jak cię nakarmić mlekiem. Muszę iść i zjeść świeżą trawę.
Cóż, ale wracaj szybko.
Tak, wrócę.
A co ja mam tutaj robić sama?
Ach, niech spojrzę. Możesz pobawić się na farmie, przywitać się ze wszystkimi kwiatkami. Potem możesz pomóc córce rolnika wyczyścić szopę i ułożyć siano.
A czemu ma pomagać człowiekowi? Nie robimy wystarczająco dużo? Tia, ma rację.
Nie ma nic lepszego na świecie niż radość z pomocy innym. Spróbujcie, spodoba wam się.
Tylko upewnij się, że masz dobry peeling i nie siedź za długo na słońcu. To szkodzi twojej skórze.
Jak się masz, Maju? I ty, maluszku. Hej, jak tam twoja pierwsza noc na farmie? Dobrze spałaś? Dalej, moje piękne. Proszę, świeża trawka dla was wszystkich. Codziennie farmer zabierał swoje krowy do lasu na pastwisko. Nastał środek lata. Pogoda dawała się we znaki dokuczliwym ukropem.
Robi się gorąco. Trawa coraz bardziej wysycha. Mamy coraz mniej mleka.
Poproszę trochę filtru przeciwsłonecznego.
Moje dziecko potrzebuje najświeższego mleka, a ja do tego potrzebuję świeżej trawy.
Rety, a co jeśli nie będzie padać?
Ta spalona trawa nie smakuje nawet w połowie tak dobrze, jak świeża zielona.
No, to naprawdę piękny skrawek trawy.
Hej! Nie idź tam! Maja! Wracaj!
Maja niczego nie słyszała. Chciała tylko skubnąć trochę świeżej trawy, by móc dać córce najświeższe mleko. Maja nie zdawała sobie sprawy, że weszła na terytorium tygrysa. Wyczuł zapach Mai i zaatakował ją. Maja uciekła, walcząc o życie. Tygrys gonił ją aż do krawędzi urwiska. Maja była przerażona. Wiedziała, że tygrys jej nie oszczędzi.
Moje dziecko! Ach, moja biedna Roma!
Kto to Roma?
Mój cielak! Ma dopiero 3 tygodnie. Ona potrzebuje matki.
Też potrzebuję jedzenia. Jestem głodny.
Ja wiem, ale...
Przygotuj się na śmierć. Przykro mi. Takie jest prawo dżungli.
Jeden dzień. Daj mi tylko jeden dzień. Pozwól mi pożegnać się z dzieckiem. Proszę!
Co masz na myśli?
Pozwól mi wrócić na farmę dziś wieczorem, a wrócę tutaj jutro. Wtedy będziesz mógł mnie zjeść.
Ha! Mówisz poważnie? Naprawdę sądzisz, że ci zaufam?
Nie ufaj mnie, ale zaufaj matce. Odeszłam od stada tylko po to, by zdobyć świeżą trawę dla mojej córki.
Przygotuj się na śmierć.
Wszystko w porządku?
Uratowałaś mi życie.
Na to wygląda.
Dlaczego? Przecież miałem cię zjeść.
Ja po prostu nie mogłam ci nie pomóc.
Zgoda. Pozwolę ci odejść tego wieczoru. Ale musisz wrócić jutro, żebym mógł cię zjeść.
Obiecuję, dziękuję ci.
Uratowałaś mi życie. Ja oszczędzam cię na jedną noc. Idź już. Maja wróciła do domu smutna.
Maja, wróciłaś! Ale już nigdy nie wrócisz do dżungli, prawda?
Już, już. I tak będę musiała wrócić do dżungli. I ty także, gdy podrośniesz. Wiesz, że potrzebujemy tej trawy.
Ale...
Świat jest niesprawiedliwy, ale to nie powód, żebyśmy przestali żyć.
Owszem, są złe rzeczy, ale też jest wiele dobrych. Im szybciej się tego nauczysz, kochanie, tym będziesz szczęśliwsza.
Mamo, wiem jedną dobrą rzecz. Ty tu wrócisz.
Zaopiekujcie się nią. Wszyscy. Proszę.
Maju, oczywiście. Ale dlaczego mówisz tak, jakby...
Muszę jutro wrócić do tygrysa.
Co?
Błagałam, żeby jeszcze raz pozwolił mi zobaczyć córkę i obiecałam, że wrócę.
Nie bądź głupia. Nie musisz spełniać tej obietnicy. Tak, myślę o córce, a nie o złym, okropnym tygrysie.
Nie, nie. On nie jest zły.
Och, mamo! On chce cię zjeść!
Tak, chce mnie zjeść, bo musi. Natura go takim stworzyła. Zostaliśmy stworzeni w taki sposób, że jemy trawę, by móc żyć. A tygrys jest tak stworzony, że musi zjadać inne zwierzęta, by móc żyć. Tak jak my jesteśmy głodne, tygrysy też są głodne.
Ale...
To miłe z jego strony, że pozwolił mi przyjść się pożegnać.
Tylko dlatego, że uratowałaś mu życie. Ach. Szłam za tobą kawałek i widziałam, co się stało.
Jeśli nie będzie jadł, to on umrze. Obiecałam mu, że do tego nie dopuszczę. Muszę do niego jutro wrócić.
Nie zostawiaj swojej córki samej. Uwierz mi, wiem, jak to jest.
Ale zostawiam ją z przyjaciółmi, jak ty, Tilo, i z wami wszystkimi. Jeśli nie dotrzymam obietnicy, część mnie i tak umrze. Za każdym razem kłamiemy ze strachu. Za każdym razem jesteśmy niesprawiedliwi wobec kogoś, bo się boimy. Mała część nas umiera. Mała część dobroci tego świata umiera. Nie chcę takiego świata dla mojej córki. Muszę spełnić obietnicę.
Następnego ranka, gdy wszyscy wyszli na pastwisko, Maja pocałowała swoją małą córeczkę na pożegnanie. Udała się tam, gdzie poprzedniego dnia spotkała tygrysa i czekała. Tymczasem tygrys szedł w kierunku miejsca. Był bardzo niespokojny. Jak mogłem jej zaufać? A jeśli przyprowadzi ludzi, żeby mnie uwięzili? Dlaczego ktoś chciałby umierać? Zaraz. To ona. Zatem wróciłaś.
Tak.
Dlaczego chcesz umrzeć?
Ale ja nie przyszłam umierać. Wróciłam, bo obiecałam ci pomóc żyć. Musisz coś jeść.
Chcesz, bym ja, drapieżnik, żył?
Równowaga natury jest idealna. Kim jestem, by ją psuć?
Jeśli tak bardzo szanujesz naturę, nie powinnaś wchodzić na moje terytorium. Dbanie o bezpieczeństwo to pierwsza zasada dżungli. Twierdzisz, że kochasz swoją córkę, a mimo to narażasz się na niebezpieczeństwo, widząc, jak bardzo cię potrzebuje?
Wiem, popełniłam błąd. Poważny błąd. Nie powinnam opuszczać bezpiecznego stada. Byłam nieostrożna, ale jestem gotowa ponieść konsekwencje.
A, cóż, idź stąd. Wróć do swojej córki.
Ale
My, tygrysy, nie musimy jeść codziennie tak jakby krowy. Wytrzymam bez jedzenia przez dzień lub dwa. Znajdę inną zdobycz.
dziękuję, dziękuję, bardzo ci dziękuję.
Ten świat potrzebuje odrobinę dobroci. Jestem drapieżnikiem, ale nie jestem zły. Ale ostrzegam, jeśli następnym razem nie będziesz ostrożna, zjem cię natychmiast.
Och, dziękuję. Ja już nigdy...
A teraz odejdź, zanim zaczniesz wyglądać dla mnie jak mięso. Pozdrów córkę. Nigdy więcej nie wchodź na moje terytorium. Nie musisz się bać, ale musisz być ostrożna. Tak tego wieczoru Maja wróciła do swojej ukochanej Romy, szczęśliwa i mądra. Jej uczciwość i dobroć tak bardzo poruszyła tygrysa, że uratowała jej życie, dodając światu odrobinę dobroci.